Bohater Rolnik szuka żony nie mógł dłużej na to patrzeć. Po długim milczeniu w końcu powiedział dość i dosadnie zareagował na ciągłe komentarze. Chodzi o jego wybrankę. Show Rolnik szuka żony połączyło ich drogi, choć początkowo wszystko wskazywało na to, że faworytką Adriana jest zupełnie inna kandydatka. Niemniej, szybko zbliżyli się do siebie, a romans z dnia na dzień stawał się coraz poważniejszy. Wśród widzów narodziły się wówczas dość skrajne emocje, które nie opadły po dziś dzień. Bohater programu długo znosił wszelkie obelgi, aż w końcu puściły mu nerwy. Fala krytyki na wybrankę Adriana z Rolnik szuka żony. Związek Ilony i Adriana z show TVP zaskoczył jego sympatyków. Niewielu spodziewało się, że tych dwoje połączy coś więcej niż tylko przyjaźń, a jeszcze mniejsze grono wierzyło, że to może się udać. Ci jednak szczęśliwie trwają ze sobą do dziś, czym co jakiś czas chętnie chwalą się na swoich Instagramach. Pod zdjęciami nie brakuje miłych słów, jednak pojawiają się też negatywne, a tych niekiedy jest nawet nieco więcej. Już kilkukrotnie pojawiły się spekulacje, że para postanowiła się rozstać, choć Adrian i Ilona za każdym razem uspokajali, że między nimi wszystko jest w jak najlepszym porządku. Kolejny zgrzyt pojawił się, gdy Ilona zamieściła na swoim profilu świąteczną fotkę z psem Adriana o imieniu Mateusz. Mateuszek to jednak urodzony celebryta. Nawet na zdjęciach wychodzi lepiej niż ja, podpisała żartobliwie. By uniknąć domysłów o rzekomym rozstaniu wyraźnie zaznaczyła, że to ukochany wykonał zdjęcie, zatem obserwatorzy zwrócili uwagę na coś innego. Jeden z internautów postanowił uszczypliwie odnieść się do opisu Ilony. Fakt, jest taki naturalny.
Nie to co ty, stwierdził dosadnie. Dalsza część tekstu pod galerią Adrian nie wytrzymał. Błyskawiczna reakcja. Choć para od samego początku zmaga się z przykrą krytyką, dotychczas starali się nie reagować na nią w żaden sposób, licząc, że hejterzy w końcu ucichną. Gdy jednak negatywny komentarz dotknął ukochanej Adriana, dotknął i jego, zatem nie mógł przejść obojętnie. Niektórym osobom tutaj ewidentnie brak taktu, odpowiedział. Dzisiaj grzeje, 1. Nie żyją członkowie uwielbianego zespołu. Policjanci mieli problem z rozpoznaniem ciał 2. 5 osób nie żyje, w tym małe dziecko. Zginęli w okropnych okolicznościach, koszmarne informacje z zagranicy skruszone najwyraźniej słowami Adriana internauta nie zdecydował się na dalszy ciąg dyskusji. W tym samym czasie wierni fani pary nie szczędzili komplementów, szczerze wyznając, że kibicują im całym sercem. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.